Kindergeld dwa tysiące dwadzieścia cztery. Świadczenie Kindergeld w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosi dwieście pięćdziesiąt euro na każde dziecko. Podobnie jak w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jednak wprowadzenie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku osiemset plus po stronie polskiej obniża dodatek dyferencyjny. W rodzinach, gdzie rodzice są aktywni zawodowo w obu krajach, to podwyżka zasiłku w Polsce oznacza obniżkę o trzysta złotych dodatku dyferencyjnego. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dodatek dyferencyjny wynosił dwieście pięćdziesiąt euro minus pięćset złotych. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dodatek dyferencyjny wynosi dwieście pięćdziesiąt euro minus osiemset złotych. W kieszeni rodziców aktywnych zawodowo w dwa tysiące dwudziestym czwartym zostanie więc tyle samo pieniędzy co w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Podwyżka pięćset plus do osiemset plus jest odczuwalna dla rodzin, gdy jeden rodzic jest nieaktywny zawodowo w Polsce. W takiej sytuacji rodzinie będzie się należało dwieście pięćdziesiąt euro Kindergeld z Niemiec oraz osiemset plus z Polski. Ostatni raz Kindergeld zostało podniesione w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kolejna podwyżka przewidywana jest w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zapisz się na bezpłatną konsultację. Link do kalendarza znajdziesz w opisie filmu. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie.